Hejo widzowie, dzisiaj gramy w Roblox, to jest Punch Wall Simulator. Fajna gra i tutaj no już, no i tutaj mam już 100 mięśni i będziemy boksować i będziemy aż do największego levela. Tutaj musimy coś chyba odkryć albo a, bo to musimy rozwalić. No to zobaczymy, ile ja... O, tam jest jeden win. No, czyli jeden wins, czyli no, nagrody. Czyli te. No to klikam i może mi się uda, bo ja na początku nie wiedziałem, co tutaj trzeba zrobić. Teraz już wiem, trzeba tutaj klikać, żeby rozwalić to. Jeszcze to. Boksuję, boksuję, boksuję. O, mam! Jeden mam. A ten, nie no, ten jest za 10, tam za 50, a ja mam dopiero jeden. Jeden i potem za 10, za 50 i chyba za 500. Dalej to już nie wiem, ale będziemy jeszcze boksować, żeby mieć dużo siły tam. No to boksujemy, boks, boks, boks. Spróbuję do 200 dobić, bo nie wiem, czy od razu tak mi się uda. Ale, a czy tam o, mam jakieś pety, niektóre mam za robuxy. Ale my chcemy po prostu te za te. To, ten jest chociaż za jeden, ale żeby chociaż nie od razu nie straciliśmy. Wezmę sobie... Co? Co to pisało? Spin. Mam... O, mogę jakieś dwie spiny mogę. Dobiję do 400 i sobie włączymy tego speeda. Znaczy nie speeda, tylko spina. Pomyliło mi się.
Bije, bije, bije. Okej, bije to, bije, bije, bije. O, jest 200. Czyli już możemy sobie otworzyć jajko. O, tutaj mam jajko. I od razu, albo nie. Jeszcze, jak, może zrobimy tak, że jak będę miał 43, no 243, to wtedy pójdziemy. Tak, żeby byliśmy mocni już. O, no to... Okej, pójdziemy tutaj jeszcze. Jak się pójdzie, to nie pojawi się, okej. Teraz po prostu więcej zabieram. Nie zabieram już tak jak wcześniej, tylko już mocniej. O, teraz szybciej poszło. I poboksujemy. No to jeszcze okej, boksujemy i od razu idziemy. Okej, idziemy już. Pyk, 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 pyk. Teraz będzie bez problemu. Bez problemu. Jest ostatnie, okej, mamy już 3. O, możemy wylosować dog. No to daję mu homora pierwszego. O, krowę sobie wykorzystam wszystkie i lamy by epic. On jest epicki, ok. Wykorzystam wszystkie te. No, wykorzystam, bo chciałem, żeby, bo on będą mi więcej mi dawały. Ok, ja mogę tylko 3, no to tyle, ile prawie mam.
Okej, założyłem sobie wszystkie. Teraz to są moje pety i może mocniej będą mi dawać. O, no rzeczywiście mocniej mi dawają. Tak. Dobrze, że kupiłem, no nie kupiłem, tylko z tego jajka pety. A można zobaczyć, ile one dają? To tak. No to tak. To tak. Okej. To biję i teraz będzie szybciej. Zaraz dobijemy już 1000, ale na razie mamy 404. No a teraz mamy więcej i teraz nam szybko idzie. Przed chwilą to mieliśmy tak, no po prostu słabiej robiliśmy. Potem będziemy mogli zakręcić sobie kołem, bo to już się odlicza i tutaj jeszcze jakie są prezenty. A ja tutaj biję. Ciekawe, jak zaraz będę bił tamte. Te klocki. No albo budowlę. Jakieś tam. Okej, no to idziemy bić i ciekawe, jak już to będę już robił. No. Jak będę już bił. Jak biję, no. Okej. Biję to. Przez te pety to jest fajnie. Bo może... O, mam 4 prezenty, a jakie? O, kup... Znaczy nie kupiłem, tylko no. Jeszcze co? Co? Jak? Ile ja już tego mam? I zaś. A nie, nie mogę. A to? Jeszcze kręconku mam. Spin 2. O. Okej. Co ja wylosuję? <gasps> Udało mi się. I jeszcze drugi. Zaś pierwszy to, a teraz to jeszcze. Jeszcze 4 minuty i będziemy mogli zaś. Jest. Ile już tego mam? Ja już będę mógł wszystko rozwalić. Oni w ogóle widzą, ile ja mam? Ja mam już tyle.
Dziękuję, że już tyle miałem i to dobrze, że w tym momencie to odebrałem. Znaczy, no, odebrałem z nagrody. Co już mam? Co? Jak bije teraz? On musi jeszcze bić, bo ja widzę, że on tego nie ma, ale on naprawdę tego ma. On ma 104. Pójdę do niego i... No okej.